Od kilku dni w mediach słychać o tym, że Chińczycy planują stworzyć sztuczny księżyc. Ma on znaleźć się na orbicie ziemskiej około 500 km od jej powierzchni do 2020 roku. Chcecie dowiedzieć się więcej? Oglądajcie dzisiejszy odcinek TechAlert. Zanim zaczniemy, pragnę Was serdecznie zaprosić do subskrypcji kanału Technostrefa i kliknięcia dzwoneczka, abyście nie przegapili nowych odcinków. Nie zapomnijcie zostawić także łapki w górę, jeżeli materiał Wam się spodobał. Naukowcy mają nadzieję umieścić sztuczny księżyc nad miastem Chengdu. Ma on służyć do oświetlania ulic miejskich po zmroku w celu zaoszczędzenia energii elektrycznej. Będzie on działać tak jak prawdziwy księżyc, odbijając i kierując światło słoneczne prosto na miasto, po prostu je oświetlając. Prawdziwy księżyc oczywiście nie ma aż takiej wydajności, jeżeli chodzi o odbijanie światła słonecznego. Jednakże naukowcy wzięli to pod uwagę i sztuczna wersja ma odbijać tego światła aż 8 razy więcej, jednocześnie będąc znacznie bliżej Ziemi. Cheng Feng stwierdził jednak, że jeden księżyc nie jest wystarczający, by w pełni zastąpić latarnie uliczne. Jego moc będzie stanowić około 1/5 typowych lamp miejskich. Do roku 2022 na orbicie mają pojawić się jednak kolejne 3 księżyce, jeżeli pomysł okaże się trafiony. Prognozy są obiecujące, szczególnie dotyczące wydatków za energię elektryczną. Księżyce rocznie pomogą podobno zaoszczędzić nawet 173 miliony dolarów. Jednak zanim to wszystko, należy przeprowadzić jeszcze mnóstwo testów, a w szczególności czy te księżyce nie będą miały wpływu na środowisko naturalne. Warto tu wspomnieć, że Chiny nie są pierwszym krajem, który chciał stworzyć ogromne lustro odbijające światło słoneczne i doświetlające miasta. W 1990 roku Rosja planowała stworzyć satelitę z ogromnym lustrem, które pomogłoby oświetlić miejsca w kraju, w których słońca po prostu brakuje. Niestety w roku 1999 projekt się nie udał. Przy wejściu w atmosferę satelita uległa uszkodzeniu, a lustra spaleniu. W związku z tym inicjatywę porzucono. Dajcie znać w komentarzu poniżej, co wy sądzicie o takim rozwiązaniu i czy w ogóle według was jest to możliwe. Tymczasem, jeżeli film wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych filmów. Mówił do was Alo, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.